Witam Państwa w Bez Krawata. Nasz gość Waldemar Tański, nowy kanclerz Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej im. Rotmistrza Pileckiego.
Oświęcimiu.
W Oświęcimiu, tak.
Witam, panie redaktorze.
Gratulacje.
Witam państwa.
Gratulacje.
Dziękuję serdecznie.
Jak się pan czuje jako kanclerz? Poważna funkcja.
No myślę, że tak jak wszyscy, tak jak i pan, tak jak i państwo, pełen nadziei i na lepszą przyszłość dla szkoły, pełen oczekiwań. Na lepszą przyszłość dla szkoły, dla miasta i dla wszystkich mieszkańców.
Trudne zadania pana czekają?
Na pewno trudne zadania, ale też dlatego postanowiłem złożyć aplikację. Na pewno trudne, no, ze względu na choćby nawet niż demograficzny, choćby nawet na rozwój kierunków technicznych, które czekają nas.
Na co będziecie stawiać? Na co pan będzie zwracał uwagę?
Myślę, że generalnie chciałbym też wyjść poza taką stricte administracyjną funkcję, jaką przypisano kanclerzowi według, powiedzmy, przepisów prawa. Myślę tutaj jednak o funkcji takiej bardziej jako menadżer zarządzający szkołą, uczelnią, czyli wyjście poza administracyjną część na tak zwaną zarządzającą, czyli myślimy tutaj o strategii, myślimy tutaj o rozwoju kierunków technicznych, myślimy także o Centrum Praw Człowieka, no ale przede wszystkim o skupieniu całego lokalnego środowiska, tutaj przedsiębiorców, pracodawców, instytucji samorządowych, państwowych, niesamorządowych, fundacji, na skupieniu ich wokół szkoły, tak żeby środowisko lokalne wpłynęło, miało wpływ na szkołę, określało swoje oczekiwania wobec uczelni, ale także, żeby uczelnia też skorzystała z wiedzy, z doświadczeń środowiska lokalnego.
A czego w tym momencie brakuje pańskim zdaniem? Bo uczelnia istnieje już te kilka lat, więc czy można coś skorygować?
Oczywiście uczelnia istnieje, czyli ta baza została zrealizowana, pierwsze te podstawowe rzeczy zostały zrobione, czyli infrastruktura, kierunki. Natomiast to, co jakby mnie brakuje jako mieszkańcowi tegoż miasta, to właśnie to bliższe skorelowanie uczelni z miastem. Ale tutaj myślę, że przepisy nam idą jakby z korzyścią dla uczelni, dla miasta, ponieważ jest określone w przepisach takie ciało, taki podmiot, jak konwent uczelni, czyli konwent to grupa ludzi, instytucji, która przede wszystkim z lokalnego właśnie rynku, lokalni przedsiębiorcy, pracodawcy, instytucje, która będzie miała właśnie wpływ na na kierunki, na rozwój szkoły. Będzie mogła wesprzeć uczelnię w tym, aby przedsięwzięcia, które są realizowane przez szkołę, które będziemy realizować w przyszłości, były jak najbardziej bliskie rynkowi pracy i lokalnemu rynkowi, czy też życiu publicznemu miasta.
Kiedy taki konwent miałby powstać?
No, myślę, że zaczniemy właśnie już jakby pierwsze kroki. Myślę, to zaczniemy właśnie od realizowania tegoż konwentu, czyli od zaproszenia instytucji. No, myślę, że w najbliższych miesiącach się rozstrzygnie, no, więc następnym krokiem będzie realizacja też strategii, czyli poddamy pod konwent problem realizacji po prostu dokumentu strategii dla uczelni, tak aby ta strategia była jak najbardziej realna. Nie tylko dokument, który pozwala nam aplikować o środki, ale przede wszystkim jak najbardziej realny dokument dla rozwoju szkoły.
Nie ma pan takiego wrażenia, że w ostatnich latach Państwa Wyższa Szkoła Zawodowa poszła tak trochę za bardzo w budynki, bo te macie niezwykle okazałe i liczne i kubatura jest taka solidna, a brakuje takiej właśnie wizji, czegoś takiego, z czymś, co kojarzyłoby się w Polsce czy w regionie?
Znaczy, szkoła musiała iść najpierw w kierunku infrastruktury, bo trzeba najpierw zbudować tą bazę infrastruktury, tym bardziej, że były środki na to, czy środki z regionalnego programu na adaptację dwóch budynków, środki z OSPR-u na adaptację teraz trzeciego budynku, więc to też musi iść swoim tokiem, ponieważ no, środki muszą zostać wykorzystane, rozliczone, więc to musi iść. Natomiast oczywiście równolegle z tym powinny iść prace organizacyjno, administracyjno, zarządzające. No i teraz myślę, że bardziej większy nacisk położyć właśnie na te kwestie organizacyjno-zarządzające niż już na budynki, bo te budynki są, ta baza podstawowa jest, natomiast teraz oczywiście nas czeka realizacja, adaptacja trzeciego budynku, czeka nas też jeszcze adaptacja akademika, czyli powiedzmy budynku na potrzeby stworzenia akademika dla studentów. I to są właśnie te takie priorytety.
Uczelnia pańskim zdaniem w Oświęcimiu ma szansę, czy jej los jest niepewny w najbliższych latach?
Znaczy ja myślę, że ma szansę. Wierzę w to, że ma szansę, stąd też taka decyzja o kandydowaniu, że ma szansę właśnie rozwoju. No, przede wszystkim samo OSPR-ze została zapisana ta wielka szansa, jaką jest dla szkoły, na przykład Centrum Praw Człowieka. Oczywiście, tak jak mówiłem, bliskie otoczenie oczekuje kierunków technicznych i na tym też się musimy skupić.
Czyli wykształcenia fachowców, tak, żeby ludzie znajdowali pracę po...
Czyli wykształcenia fachowców taki, żeby absolwenci znajdowali jak najszybciej pracę, żeby też pracodawcy byli przekonani, że studenci, którzy wyszli z tej szkoły, mają podstawy merytoryczne do podjęcia pracy. Więc to jest to pierwsze takie bliskie zadanie, fundament, kierunki techniczne, czyli tak jak to rektor określa, drugie płuco.
Ten fundament, tak. Dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję Panu. Do widzenia.